Całość okręca się sznurkiem i zostawia do
Siemano, witajcie, jestem Filiza z kolejnym na moim kanale dzisiaj. <clears throat> Witam z takim innym grze, bo widzicie, tutaj przedstawiamy wam sąs sąsiedzi z pieka, sąsiedzi z piekła rodem. Słuchajcie, znalazłem tą grę i postanowiłem, że nagram dla was film, bo no po prostu postanowiłem dla was nagrać taki film, bo znalazłem taką fajną gierkę z sąsiadów, nie? Także jeżeli maturowaliście, postawcie łapkę do góry i no subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie ten, żeby być na bieżąco. No i zaobserwujcie mnie na Instagramie, bo bo zawsze warto, nie? Dobijam tak, nie wiem, z czterdzieści pięć łapek do góry i wrzucę kolejne, kolejne odcinki z, z Sąsiedzi z piekła rodem. Jeszcze yy, nagram może sezon drugi. Nie wiem. Dobra. Zaczynamy. Sezon, sezon pierwszy zaczynam, dobra. W domu.
Po
Yy, zaczynamy najpierw wprowadzenie.
ucina się pasmina
Wprowadzenie najpierw zaczynamy. Zobaczymy, jak nam to w ogóle pójdzie. Nie?
Jeden wkłada się do gniazda ptaszka, ptak wędce.
Dobra. Jest już jest, dobra. Witaj, dobra, wiem. Okej, dobra. Widzę, że możemy chodzić. Okej. Otworzyliśmy drzwi. Teraz tutaj trzeba iść.
Wkleja się roztopioną żywicą
I co teraz? I co teraz do drzwi pójdziemy? Teraz tutaj, okej.
roślinki wiązki,
Dobra, i co? Teraz do drzwi.
czapki i blokuje włosie.
Dobra, poszło wszystko okej, nie? <laughs> Jak na razie.
Włosie naciska do siatki srebrną końcówkę.
Znakomicie. Jeden, jeden, dobra. Teraz kolejny, dobra. No to lecimy, słuchajcie, nie? I... Czekajcie, sobie usiądę. O, dobra. O, dobra. Tutaj coś musimy zrobić.
Włos mocuje się
Teraz tutaj musimy iść.
Następnie rozwiązuje się włosie.
Ściszę trochę. Dobra. I teraz co musimy zrobić? Yy...
Ułożone równolegle do siebie.
A tutaj jego sta- jego babkę pomalować, dobra. Idźmy do góry.
Po obwiązaniu drugiego końca wiązki
Dobra. Dobra, pomalujemy jego babkę.
umieszcza w gnieździe główki i kółeczkiem.
<laughs> Jak on wygląda, ty? Dobra, idzie sąsiad.
Którą mocuje się.
Idzie sąsiad i co? I co? Zobaczy to? Zobaczę, dobra, y, teraz pójdziemy, idziemy do góry.
Ucina się srebrnym lub złotym drucikiem i owija złotą. Naprężenie włosia reguluje się przesuwając lub
O, w dupę idź! Zdążyliśmy.
Skoro już czas na muzykę.
I co? Sąsiad się przewrócił. Hm. Wygraliśmy. Dwa na dwa, dobra.
Krzysztof Jakub Skoniewski czytał.
Kolejne. Teraz kolejne zrobimy to.
Dobra. Teraz to musimy. Dobra, y... co on robi? A do tego psa idzie. Co my musimy zrobić? Aha, dobra, dobra, okej. Czekajcie, czy musimy... O, tutaj coś mamy? Kompuwa jest zamknięta. Trzeba jakiś klucz! Ten pies coś, ten pies coś ma? Chyba nie, czekajcie. To jest zamknięte, bo tam nie pójdę, nie? Idę do tego psa. I co musimy zrobić? O nie! Co my musimy zrobić? Nie wiem, nie wiem. Aha. Znaczy musimy sąsiadowi coś wyrwać. Nie wiem, czekaj, muszę być bardzo na bieżąco z tą grą. Nie, słuchajcie, ja, ja stąd wychodzę. Gdzie tu się wychodzi? Ja wyjdę z tego, nie, i zaczniemy se- sezon pierwszy. Sezon pierwszy zaczniemy. Pierwsza pułapka, dobra. Zaczniemy pierwszą pułapkę, bo to pierwszy raz gram, o. Dobra, jest Woody. Ja nas tak nas się ten zacznie. Ten. Bo tutaj nas... Możemy obserwować, co nasz sąsiad robi. Obejrzy zamknięte drzwi.
I utrzymać je w dobrym samopoczuciu przez całą drogę.
Te drzwi po, po wprowadzeniu do piwnicy nie mogę z ich skorzystać. Dobra. Tutaj możemy obserwować naszego sąsiada, co robi, nie? Patrzcie. Dobra, idzie gdzieś nasz sąsiad.
I oraz syrop.
Proszę na dupy przed telewizorem, co on robi?
Lokomotiv. Niezastąpiony w
A do sąsiada zagląda. A nie, bo tam baba się przebierać coś. Nie wiem. Okej, dobra, no tutaj wszystko jest okej.
Mam obrzmiałe stopy.
Dobra, teraz tylko pójdzie do kuchni.
Bolą. Rozwiązaniem może być hydrominum.
Dobra. Może teraz weźmiemy
W efekcie pomaga pozbyć się uczucia ciężkości.
z lodówki mu. Dobra, mamy jajko.
Wahań wag. Mogę polecić hydrominum każdemu.
Hydrominum. Antidotum na nadmiar wody.
Aha, dobra. Zejdziemy na dół.
Co sprawia, że włosy tak oczywiście salonu są tak piękne?
Dobra, poczekamy tu na sąsiada. Jak on wyjdzie. Teraz my wejdziemy do jego pokoju. Antenę. Obejrzyj antenę. I szybko. Dobra, chodźmy.
Dobra, szybko idziemy do kuchni. Kuchenka znowu. Teraz co musimy zrobić? Kurde, muszę być bardzo na bieżąco z tą grę, bo... Muszę być bardzo na bieżąco z tą grą, bo... Czekajcie, jak to było? Jak to było? Czekajcie, jak to było? Jak to było w ogóle? Wiecie, jak to było? Czekajcie. Muszę być... Bo czekajcie, muszę, muszę coś znaleźć i ten. Okej, słuchajcie, ja już tutaj wszystko znalazłem, muszę... Musimy tutaj obserwować, ja tutaj będę patrzył z tableta, co tu się dzieje, nie?
Jeśli któryś przepuści, nie pomoże nawet spadochron.
Czekajcie, bo coś znalazłem, czekajcie.
Ludzie eksperymentują ze
A dobra, słuchajcie, musimy tutaj znaleźć to.
ponad stu lat.
Tutaj do szafki idziemy. Mamy tutaj ten, nie? Dobra, i teraz już wiem chyba, o co chodzi. Teraz chodźmy szybko.
Derek Yardon. Od tego czasu ten sport ma coraz więcej entuzjastów.
Sąsiad zasiada na tej sofie, oglądając telewizję.
Niedawno ustanowił
Czekajcie, to pójdziemy chyba do apteki, nie?
sześciu kilometrów. Ale marzenia o tym, aby latać, się nawiodły.
Tutaj pójdzie, weźmiemy ten. Mam ten klej.
Wytwórnia
Teraz stop, czekajcie, teraz co?
na Florydzie i robione tu kombinezony, które umożliwiają ludziom latanie.
Mm.
Właśnie o to chodzi Robowi Hansowi. Dziś zajmują ze mnie miarę do
Co trzeba zrobić? Czekajcie.
Wyczynowy kombinezon Apache zaprojektował pionier tego sportu, Tony Hurtado. Tony wykonał ponad dziesięć tysięcy skoków i wielokrotnie próbował zamontować kombinezon swojego pomysłu.
Czekajcie. A po lodówki idzie po jajko, dobra.
Wszystko zaczyna się od zwykłego krawieckiego sentymetra. Ale jest różnica. Jeśli czujnie go dopasować, może nie latać tak jak trzeba, a to już jest problem.
Co? Ha, dobra, już wiem co. Czas minął, kurde, ja mogę tego nie zrobić, słuchajcie.
siedemnaście różnych wymiarów.
Słuchajcie, w ogóle... Ech, no słuchajcie, no. Jestem taki, wiecie, no dobra. Słuchajcie, jeżeli to wam się spodobał, łapkę do góry i subskrypcję, do widzenia, cześć, pa pa.